Jak to się stało, że tak szybko y, dogadał się z Falubazem? Co spowodowało, że takim zaufaniem obdarzył klub? Bo panowie mówicie, że na jednym spotkaniu właściwie się dogadali, tak?
Uh, Greg, taking into account the financial situation in Częstochowa and the usually financial problems of most of the Polish clubs, why it happened that first meeting with Zielona Góra, first negotiations, and we set the financial contract details? How could it happen?
Well, yeah, you know, uh, we can probably think that uh, fate or, uh, you know, there's there's some sort of a link there possibly. <laughs> But, uh, you know, I mean, I, it's really hard for me to comment on the financial situation because many clubs, as you know, are suffering. Uh, so it's important for us, you know, for me, I, I hate I hate to see the uh, Częstochowa being in the situation that they're in, because I, I had no reason to, uh, uh, to be negative about it. I, I thought it was a great club, great people there, and uh, I appreciate the fact that they're giving me the chance to move on because they can't afford it.
Tak, to jest przede wszystkim tu chodzi o wiarę i zaufanie i pewne powiązanie. Jemu, Gregowi, jest bardzo przykro, kiedy patrzy na całość sytuacji finansowej w klubach, na to, że kluby cierpią finansowo. Nie ma z, z, w związku z tym żadnych pretensji tutaj do Częstochowy. Jest wdzięczny, że Częstochowa dała mu możliwość odejścia. Nigdy nie powie nic złego ani negatywnego na klub z Częstochowy. A przede wszystkim, tak jak powiedziałem na początku, chodziło tutaj o wzajemne zaufanie, o wiarę.
And the fact that I get a I get a chance to ride in the, the team that won the, the championship this year is uh, it's probably double the motivation that I've had for a long time. So for me, this is uh, this is a very fresh start.
A ponadto taką podwójną motywacją do tego wszystkiego było to, że będzie mógł teraz jeździć w drużynie, która zdobyła Mistrzostwo Polski.
A z Tarnowem rozmawiał? Rzeczywiście zgłaszał się do niego Tarnów? Prezes któregoś dnia powiedział, że szalał wręcz Tarnów, żeby przechwycić Grega.
Have you negotiated with uh, Tarnów?
You know, I had uh, I had some offers come through from Tarnów, and uh, everything happened so quickly with what happened here too, and uh, it uh, it was all kind of coming through at the same time. But I have to say that uh, you know, the, the, in the final moments, the I've, I had a better feeling about what uh, my decision here at uh, in Zielona Góra.
Także miał oferty przychodzące z Tarnowa, te oferty się nakładały z całą sytuacją, jaka była wokół jego osoby, aczkolwiek to wszystko się działo ba- bardzo, bardzo szybko się działo i jednak większym zaufaniem tutaj obdarzył klub z Zielonej Góry.
A jak Greg ocenia szanse drużyny zielonogórskiej na obronę tytułu? Jak widzi swoją rolę w zespole?
So, uh, Greg, your opinion about chances, Zielona Góra's chances for keeping the title, and what will be your influence on the team and your part of the job?
Well, first of all, I, I think that, you know, we talked about this earlier, that the um, the the list of riders on the on this team right away is, is gotta be a, a threat to many clubs that come to Zielona Góra or, or when we're going away to them. So for me, it's, it's definitely a uh, another championship side uh, in my books, and that's what I mean about the motivation and a fresh start. This is, uh, for me, is, is exactly what I needed in my career.
And, uh, and what I, I, I believe that I, you know, I hopefully I can offer something, uh, something to the guys in the team. But you are the champion, so, uh, you know, I'm, I'm jumping in on the bandwagon, and I'm not gonna change anything. I'm just gonna do everything I can to add to it and help it to be just that little bit better.
Tak, zaczynając od końca, to tutaj jest drużyna zwycięska, drużyna mistrzowska, on dopiero wskakuje tutaj na wóz i on będzie się starał dołożyć ze swojej strony jak naj, najwięcej, aby pomóc. Aczkolwiek patrząc tutaj na skład, tak jak wcześniej rozmawialiśmy w klubie, na skład, na nazwiska, które występują u nas w klubie, jasnym dla niego jest to, że zmierzamy po kolejne mistrzostwo, a nasza drużyna stanowi zagrożenie zarówno na wyjazdach, jak i u siebie dla każdej innej drużyny.
Coś Greg Hancock o Falubazie wie? Więcej niż, niż podczas negocjacji się dowiedział? Coś o tej naszej magii Falubazu, nazwijmy to?
Uh, another question is connected. Do you know anything else, anything more about Falubaz, about the magic that is uh, at in this team uh, and its spirit, charm?
Well, as far as the team side of it, uh, I don't know so much about, but I can say as being a, uh, a uh, you wanna say an enemy of the club for probably so many years, uh, that whenever we came here or whenever, uh, Zielona Góra came to the track I was riding for, you were guaranteed to, to, uh, have a lot of noise.
Także poza tym aspektem drużyny y, sportową, no nie może za, za dużo powiedzieć, ale przez tyle lat, ile przyjeżdżał tutaj jako tak zwany wróg, to wie na pewno, że w Zielonej Górze na stadionie się robi dużo hałasu.
A derby? Czy Greg wie, co to lubuskie derby?
Derby?
And do you know anything about uh, Lubuskie Derby? Derby against our uh, northern neighbor, Gorzów?
Uh, I'm learning more and more about that as we, uh, discuss about this, but, uh, I saw there at the end of the year that, uh, I realized this is quite a, a close local derby, and, uh, I've seen how that can be in other leagues around the world, so I can't even imagine, uh, a country like Poland, how passionate people are, how it could be for something like that, but I'm looking forward to it.
Zaczynając znowu od końca, oczekuję ich bardzo. Z każdym tutaj spotkaniem, z rozmowami uczy się coraz więcej. W szczególności pod koniec zeszłego sezonu dużo słyszał o tym. Obserwując zaś derby lokalne, inne lokalne derby we wszystkich ligach świata, jest to bardzo ekscytujące, ale co tu się dzieje, to widzi szczególną pasję w tych, tych wydarzeniach.